Witam wszystkich z tej strony Spectra, a my jesteśmy na PBE i ogólnie witam w nowej serii. Będziemy testować postacie, ponieważ tutaj na PBE ma się wszystkie postacie, co jest w sumie przydatne. Tak więc dzisiaj zajmiemy się Zeri, bo tutaj akurat jest. Chwila, bo muszę tu sobie... Aha, okej, nieważne. Nie mogę tego... Coś mi się popsuło swoją drogą. O, dobra, dobra, jest dobrze. Zatwierdzam.
Wystarczy mi tylko iskra.
Wystarczy jej tylko iskra. Ogólnie jeszcze zobaczę, czy wszystko tutaj działa. Ogólnie jeszcze zobaczę.
Wystarczy mi tylko
Okej, chyba głośno, jeśli chodzi o głośność, też jest tak, jak powinno być. Tu wyciszony, tutaj.
iskry. Gotowe?
Ok, tak więc kupmy cokolwiek.
Wiecie co? Możemy dziś zginąć. Pamiętajcie przy tym o dobrej zabawie.
Tak. <clears throat> Ogólnie mamy nową postać, Zeri.
Witaj w Summoner's Rift.
Zaraz zobaczymy, jak się nią gra i o co z nią chodzi.
Uczę się na błędach.
Tak, ja bym sobie włączyła
30 sekund do pojawienia się stworów.
tak do 6. poziomu, żeby mieć wszystko.
Hej, słyszysz brzęczenie?
I wrogą kukłę treningową. 1, 2, 3. Tak, ogólnie Zeri ma całkiem ciekawe umiejętności. Czytałam je ostatnio, ale chyba nie do końca.
Pojawiły się stwory.
Aha, przesadziłam trochę z awansem.
Dobra, nieważne. Okej. Tak. Ogólnie ciekawe
Idealnie nie będzie, ale nie ma ideałów.
jest to, że ma tarczę i jeszcze jak zniszczy komuś przeciwnikowi tarczę, to też ją dostaje. Jeśli chodzi o sam model, w ogóle od tego zacznijmy. Bardzo podoba mi się jej splash art i jak wyszedł splash art, to miałam takie o mega, jak ona jest śliczna. W filmie już wygląda trochę mniej cute i w sumie jej model w filmie w animatiku mi się nie podobał. Tutaj ta kurtka, którą ma, jest genialna. Bardzo mi się w ogóle podoba motyw, że jest to drobna postać, która ma taką szeroką, falującą kurtkę. Super. Jej kucyki? Kucyki. Jej fryzura jest fajna. Trochę nie podobała mi się kolorystyka. Jakby... Czemu straciliśmy połączenie?
Broń jeszcze działa. Niech tak zostanie.
Cudownie, nieważne. Jej kolorystyka mi się nie podoba. W sensie jest zbyt pomarańczowa. Jakby, nie wiem, zrobiłabym jej trochę jakby tak jak kurtka, fajnie się kurtka i ten czerwony, ta czerwona... Zaraz, jeżeli ja nie mam połączenia, to znaczy, że stream też nie działa? Nie, stream działa, to lol fiksuje. Okej, dobra. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. To PB, to chyba tu normalne swoją drogą. Fajna jest kolorystyka jakby samego płaszcza i tej broni tu, ale nie podobała mi się kolorystyka, jakby ta pomarańczowa bluzka, jej skóra i włosy za bardzo się zlewają kolorystycznie. W sensie ja się czepiam, ale dałabym jej trochę jaśniejszą skórę, żeby nie wtapiała się tak kolorystycznie we włosy i w tę bluzkę. Ale to może tylko moje.
Najlepsze, co mogę zrobić, to walczyć za innych.
Ale to pewnie tylko moje. No dobra, ale... Nie wiem, czy jest szansa, że nam wznowi połączenie, czy raczej nie.
Szybkie kroki, szybkie strzały.
Ale ma ciekawy głos. Ciekawe. Czy mogę? Też nie mogę. Okej, dobra. Wyjdę i wejdę jeszcze raz. Zobaczmy. Wybaczcie za ten mały fail, ale tak widzę, że masz jakiś problem, ale dlaczego?
Tak, więc korzystając z tego, że mamy chwilę wymuszoną problemami technicznymi, to będzie seria, w której będę testować postacie, którymi nie umiem grać. Jakby o to chodzi, że na PB mamy wszystkie postacie odblokowane i to nawet wcześniej niż normalnie w LoLu. Dlatego no jest to świetna okazja, żeby wypróbować postacie, którymi na przykład nie gram, albo chciałabym zagrać, ale no właśnie nie wiem, jakby mi się nimi grało, czy są fajne. I tutaj w tej serii będziemy patrzeć, czy w sumie ja będę patrzeć i oceniać, jak mi się podoba granie daną postacią. Jeszcze nie wiem, czy będę grać raczej na właśnie narzędziu treningowym. Dobra, ja to wszystko wyłączę. Wow! Nie, nie to chciałam wam. Tego wam nie chciałam pokazywać. Dobra, chwila. Potrzebuję wejść jeszcze raz na LOL. Gdzie to jest? To jest tu. I tu. I zaraz powinno nam się odpalić. Zagraj, tak, poproszę. Nie grałam wcześniej na PB, więc w sumie nie wiem do końca jak to, no właśnie, czy to się często crashuje? Chyba po prostu była jakaś aktualizacja, bo widzę, że pobiera mi grę od nowa. Super, świetnie. O, widzę, że okej. Aha. I jakby... Dlaczego? Co? Jak? To nie fair. Dlaczego teraz, kiedy akurat mogłam nagrywać? Okej, to nazwę ten odcinek fail. O, masakra. Jeszcze raz spróbuję. Zobaczymy, jak teraz nie odpali, to... Właśnie nie wiem do końca, jak działa PB. Rozumiem, że pewnie takie aktualizacje są na porządku dziennym, ale to dobrze wiedzieć na przyszłość. W sumie.
Tak, ale w ogóle możecie mi napisać, co sądzicie o takiej serii. Właśnie gram po raz pierwszy daną postacią i oceniam, czy mi się podoba, czy nie. Jakby nie chodzi tylko o umiejętności, ale też o jakiś charakter postaci, to co mówi, czy w miarę jest przyjazna, czy nie. Czy bym się dogadała, czy nie. Czy odpowiada mi osobowość. Też o to. Bo na przykład Akali, nie dość, że nie ogarniam jej umiejętności i jakby zupełnie ich nie czuję. Nie, nie ma opcji. Okej, to wybaczcie mi, ale zajmiemy się tym następnym razem, kiedy będzie taka możliwość. Więc dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.